Dzień dobry, witam ponownie. Następny filmik, następny dział, funkcja liniowa. I tu już niestety wchodzimy jakby pod górkę. Pierwsze cztery działy, jakieś tam liczby rzeczywiste, jakieś nierówności liniowe, kwadratowe, jakieś takie wzory skróconego mnożenia. To wszystko jest pikuś. Czas wejść, może nie w prawdziwą matematykę, ale już jakby stopień wyżej. Chociaż funkcja liniowa, funkcja liniowa wykresem jest prosta, no to jak sama nazwa mówi prosta, jest prosta. Co to jest prosta? No jest prosta. Prosta jest prosta, nie ma co dyskutować. Niestety z mojego doświadczenia wynika, że proste zadania z prostej okazują się no nie, dla niektórych uczniów, kurczę, bardzo trudne. Nie na przeskoczenia. A to jest no, proste. <laughs> Więc no, tutaj też spotykamy się z wieloma zadaniami różnymi. W związku z tym podzielimy ten filmik na funkcję liniową na kilka tam odcinków. Dzisiaj zajmiemy się podstawową rzeczą, czyli jej wykresem, czyli prosta. No to słuchajcie, żeby narysować prostą, mając jej wzór, później na odwrót, nie? To trzeba znać dwie rzeczy. Prosta ma wzór y równa się, no taki, jakiś tam, nie, nie? No, tu się podaje, nie wiem, dwa iks minus trzy na przykład. Równanie prostej w postaci kierunkowej tutaj. I dwie rzeczy trzeba wiedzieć, bo tu są dwie liczby. Pierwsza liczba to jest po lewej stronie x, tak, tak zwany kierunek. I druga liczba po prawej stronie x. Te dwie liczby coś mówią. Coś mówią. Zacznijmy od po prawej stronie x. Ta liczba, która jest po prawej stronie x, mówi o przecięciu z osią y. No, trzeba to zapamiętać albo otworzyć sobie tablice maturalne, w którym jest ta informacja. Poszukajcie sobie w tablicach, czy jest w tablicach y, informacja o tym, że ta, że ta liczba jest przecięciem z osią O Y. Jest. Więc znajdźcie ją, nie dlatego, <laughs> że, że, tam, że, że tutaj pikoń chce, tylko dlatego, że jak będziesz na maturze siedział, to wtedy sobie przypomnisz, a ja umiem to znaleźć. I znajdziesz tą informację, która ci będzie wtedy potrzebna. Teraz ci jest niepotrzebna, ani później będzie ci potrzebna wtedy w maju. Dlatego sprawdź się, czy umiesz znaleźć tą informację, że ta prosta przecina oś Y w minus trójce. Oś Y jest pionowa, a tu jest minus trzy. Tu.
Dajesz kropeczkę. Teraz przechodzimy do lewej liczby po stronie x, dwójeczka. Co ona mówi? To jest tak zwany współczynnik kierunkowy, kierunek. No to jest tangens kąta. No, tu warto zapamiętać, no nie ten tangens, ale warto może zapamiętać, że to jest tak zwany pion przez poziom. No bo jak rysujesz trójkąt, później jeszcze będziemy mówić o trygonometrii, nie? Rysujesz trójkąt, to w trójkącie prostokątnym pionowy odcinek do poziomego to jest właśnie tangens. Dlatego w skrócie można powiedzieć, że ta liczba z kolei to jest pion przez poziom. No bo to jest tangens. Co to znaczy pion przez poziom? No to znaczy, ile kratek masz rysować w pionie, a ile w poziomie. No ale tu jest liczba dwa, ona nie jest ułamkiem. No to jak mam to się dowiedzieć? No to jak mówiłem kiedyś dawno temu, jak nie ma ułamka, to sobie stwórz ułamek i dopisz sobie jedynkę na dole. No i teraz popatrzcie, widać wyraźnie, ile mam iść kratek w pionie, a ile kratek w poziomie. Od tej kropki licząc. Dwie kratki w pionie, jedna w poziomie. Kropencja. Dwie kratki w pionie, jedna w poziomie. Kropencja. I takich kropencji możecie zrobić ile tam chcecie. Dwie kratki w pionie, jedna w poziomie. Po połączeniu tych punktów otrzymujemy wykres tej funkcji. Łatwe, proste. Więc jak jest proste, no to spróbujcie się tego nauczyć, bo to się przyda. Naprawdę. Tylko jeszcze jest jedna tutaj rzecz, która jest, no, którą trzeba wiedzieć. To czasem jest funkcja rosnąca, czasem malejąca. Ta akurat jest funkcją rosnącą, no bo ta liczba jest dodatnia. A co będzie, jak będzie taka? Bierzemy jedyneczkę, zaznaczamy na osi Y, pion przez poziom, zapisujemy sobie tutaj sztucznie jedynkę. Trzy kratki w pionie, jedna w poziomie. Ale uwaga, to ma być funkcja malejąca. Trzy kratki w pionie i jedna w poziomie. Nie mogę iść tu, Bo wtedy jak połączę te kropki, to funkcja będzie leciała do góry. Czyli jest rosnąca, a ma być malejąca. Dlatego to, to jedno trzeba dać w lewo, tu. Trzy kratki w pionie, jeden w poziomie. Tylko poziom jest albo lewo, albo w prawo, no nie? Dlatego trzeba tu uważać, że robicie trzy kratki w pionie, jeden w poziomie. I wtedy dopiero łączymy te, te punkty, powstaje wykres. Na maturze, proszę Państwa, nie ma narysuj wykres. Nie ma. Natomiast oczywiście w zadaniach otwartych, jak tam są jakieś zadania z geometrii, no to <laughs> warto umieć narysować wykres funkcji liniowej, no bo to już wchodzimy jakby w wyższą szkołę jazdy. Natomiast tam, gdzie są A B C, D, to mamy na odwrót. Jest narysowany wykres, a ty podaj jego równanie. Weźmy przykładzik, proszę zobaczyć. Żeby się może tam nie myliło, to wezmę, to zaznaczę to na kolor jakiś tam. Czy to jest prosta? <coughs> To chyba nie jest prosta. No ale załóżmy, że jest prosta, narysowana i oni pytają, jaki to jest wzór. Jaki to jest wzór? No to trzeba ten wzór, proszę Państwa, z tego A, B, C, D umieć obczaić. No i teraz, jeśli znasz tą teorię, wiesz, że liczba z prawej strony jest przecięciem z osią Y, a to jest pion przez poziom, to bardzo łatwo to zrobić. Patrzcie się. Gdzie tu przechodzi? Przez dwójkę. No to jak przez dwójkę przechodzi, no to na pewno ta liczba na końcu będzie plus dwa. Wow! Mogę napisać plus dwa tej niebieskiej. No ale jaki jest A, nie? Ten pion przez poziom. To to też łatwo. No bo wziąłeś sobie ten punkt, weź sobie jeszcze jeden, na przykład ten. Tak zwane miejsce zerowe, nie? Tu. No i teraz narysuj sobie trójkącik. Trójkącik sobie narysuj. Pion przez poziom. Ile jest kratek w pionie, w tym trójkąciku? Dwie. Ile jest kratek w poziomie? Też dwie. A więc pion przez poziom dwa przez dwa. Czyli współczynnik A tutaj dwa przez dwa, pion przez poziom. Czyli jeden. No bo wiadomo, że tu nikt nie napisze dwa przez dwa. I też nikt nie napisze jeden. Uwaga, takiego, od takiej odpowiedzi nie będzie na maturze. A jaka będzie? No po prostu x.
Dlaczego będzie po prostu x? No bo proszę Państwa, yy, każdy wie, że jeden x to jest x. Mam nadzieję, że Wy też wiecie. I to jest odpowiedź. I to jest pierwsza rzecz, którą powinniście umieć odczytać wykres funkcji, jak gdy jest narysowana. Za chwilę tu pojawią się zadanka i trzeba będzie to no, spróbować swoją ręką zrobić. Jeszcze co do wykresu, to jest takie są zadanka. Patrzcie się. Chyba dzwonek. Więc tak. Punkt A trzy minus jeden należy do wykresu. Jest tak napisane bardzo często. Punkt A należy, należy do wykresu jakiejś tam funkcji liniowej. I ta funkcja liniowa jest podana. Zapiszę teraz tak, patrzcie się, bo to następna rzecz, którą trzeba zwrócić uwagę. A tak na przykład. No i trzeba powiedzieć, ile wynosi P. P, P, ile wynosi P. A, P jest tyle, P jest tyle, P jest tyle i tak dalej. No nie? Więc jedna uwaga. Ta, właśnie ten zapis. A jaki ten zapis, no nie? Oni wiedzą, że wy jesteście maturzyści i powinniście wiedzieć, że symbol f od x, f nawias x, to jest ten sam symbol, to jest ten sam symbol co y. Czasem się pisze y, czasem się pisze f od x. To jest ten sam symbol. Czemu oni go piszą teraz, zamiast y piszą tak? Żebyś się pomylił. <laughs> Żebyś się pomylił, żebyś miał zero punktów. No bo teraz tak, jak się podchodzi do tego zadania? Jeśli punkt należy, to jego współrzędne, specjalnie tu podpisuję, że pierwsza jest x, chociaż każdy wie, że pierwsza jest x, ale podpisz to uczniu sobie, podpisz sobie, że pierwsza jest x, a druga jest y. Jak sobie tak podpiszesz, no to patrz, widzisz, co trzeba zrobić. Co trzeba za x tu podstawić? No trzy. Tu trzeba trzy podstawić. Proste, nie? A teraz za y podstawić minus jeden. Ale gdzie tu jest y? Pytają Mateusze, inne słabe usze, inne Jasie, Stasie. Nie, tu nie widzę y. Gdzie ja mam tu podstawić minus jeden? No właśnie tu.
jest y, no nie? Częstym błędem jest to, że goście tu widzą takie coś, podstaw za y minus jeden, no to piszą jakieś takie dziwne rzeczy. Przecież nie podstawiłeś za y minus jeden, tylko za co ty podstawiłeś tutaj to minus jeden? No za x. A za x masz trzy podstawić, a nie minus jeden. No to gdzie ja mam tu minus jeden postawić? No za y, a ja tu nie widzę y. No to siadaj pała. Żartuję oczywiście. Tutaj jest y. Zapamiętajcie. F od x to są co y. Podstawiamy, patrzcie się. Za y minus jeden, za p, no to p, za x trzy, tu muszę napisać razy, mam nadzieję, że każdy wie, że między tym a tym jest razy plus sześć. I otrzymujemy proste równanko. O równaniach już mówiliśmy, proszę Państwa, ale <laughs> tutaj jest niestety dziura. Wpadają w dziury ludzie, którzy idą do matury. I nagle dziura się pojawia i wpadają w dziurę. Dlaczego? Bo nie wiedzą, że trzy plus sześć nie da się dodać. Czy da się tu trzy plus sześć dodać? Dlaczego się nie da dodać? Bo tu jest mnożenie. A przecież to jest ciekawe, że kiedy mówię uczniowi, ile to jest trzy x plus dwa, no to uczeń mówi, tego się nie da dodać, bo to nie jest wyrazy podobne. Dobrze, bardzo ładnie uczniu. A ile to jest? To wtedy uczeń mówi, e, to jest pięć x. <laughs> To mówi, że to jest pięć x. No bo trzy plus dwa to jest pięć. Nie! To nie jest pięć x. Przecież ten zapis i ten zapis to jest ten sam. Tylko trzeba sobie to zmienić na odwrót, żebyś się nie mylił. Pamiętaj, zawsze ma być liczba, później litera. Nie na odwrót, bo się pomylisz. No i tu przenosimy, tu pyk, pyk, tu pyk, pyk, minus siedem. Dzielimy przez trzy i otrzymujemy, że p to jest minus siedem trzecich. Zaznaczasz minus siedem trzecich i masz punkta. Zadanie z parametrem. Punkt A należy. Uwaga, spróbuj zapamiętać. Jak słyszysz, że punkt A należy, to należy podstawić jego współrzędne w odpowiednie dziurki i należy obliczyć później takie równanko.
Proste, no nie? I jeszcze jest yy, no, dużo innych rzeczy związanych z funkcją liniową. Natomiast no, dzisiaj tylko na tym się skupcie. I siądźcie sobie spokojnie teraz, weźcie sobie karteczkę, weźcie sobie długopisik. I ja tu odkrywam, nie wiem, ile chyba ze trzy zadanka i spróbujcie to samemu rozwiązać. Pamiętajcie, samemu rozwiązanie jest najważniejsze. To, że ty sobie oglądasz coś tam, wszystko patrzysz, no to fajnie, bardzo się cieszę. Natomiast samemu rozwiązuj, to jest klucz. Klucz. Klucz do zdania matury. Twoja własna ręka i twoja własna kartka. I piszesz. Nie uda się? Kartkę do kosza, następną kartkę i znowu liczysz. Jeszcze raz. Motywuję, bo to jest naprawdę ważne. Nie patrz tylko, licz na siebie. No to odkrywam, proszę Państwa. Trzy zadanka. Tu proszę podać, jaka jest równanie prostej K, jakie jest równanie prostej L. Tu proszę napisać równanie prostej, która przechodzi przez dwa punkty. Te dwa punkty najlepiej narysować w układzie współrzędnych. Kreseczkę narysować i zobaczyć, tak? Zobaczyć, jest pion przez poziom i tak dalej. No a tu macie parametr, ok? No to próbujecie. Stop! No to proszę Państwa, czas minął. Sprawdzamy rozwiązania. Równanie prostej K, no tak się to pisze, tak? K dwukropek, też czasami jak są jakieś tam zadania, treść zadania, nie? No to tak piszą na przykład. No i uczeń, a co to znaczy dzielone? Co to znaczy K dzielone przez Y? Ile to jest K dzielone przez Y? Nie, to nie jest dzielone, to jest dwukropek. To, to jest nazwa funkcji, tak? Mamy tutaj dwie narysowane funkcje, więc jedną trzeba nazwać Krzysiu, a drugą trzeba nazwać yy, Ludwik, więc żeby się nie myliły, trzeba je nazwać, imiona dać, więc one się nazywają K i L. Dlatego to nie jest dzielenie, to jest dwukropek. To równie dobrze tego może nie być, tylko pamiętajcie, że jak nie będzie, to na przykład ja, <laughs> sprawdzając na sprawdzianie gdziekolwiek, nie wiem, która z tych funkcji jest która. Dlatego no, trzeba to napisać. No i takie są wzory, no nie? Ta funkcja przechodzi przez czwórkę, więc na końcu ma czwórkę.
Pion przez poziom, zobaczcie, cztery kratki, dwie kratki. cztery dzielone przez dwa. No to jest dwa, ale ponieważ ta funkcja jest malejąca, no to minus dwa. Zwracam uwagę, minus dwa, nie dwa. Ta z kolei jest rosnąca, no nie? Czyli tu będzie plus. A ile plus? No bierzecie sobie te dwa punkty, na przykład ten i ten. Pion jeden, poziom jeden, pion przez poziom jeden. Możecie wziąć inne dwa punkty, na przykład ten i ten. Pion dwie kratki, poziom dwie kratki, dwa dzielone przez dwa, no, też jeden. I to jest właśnie tutaj to jeden, widzicie? Widzicie tu jeden? Czasem się pytam ucznia, czy drogi kochany uczniu, widzisz tu jeden? A uczeń yy, trochę taki zmieszany, yy, no nie widzę. No jak możesz nie widzieć jeden, jak tam jest jeden, ukryty, co prawda, ale jest jeden. A jak się lubię zabawić czasem z uczniami, no i uczeń cwańszy powie, a widzę tu jeden, panie, proszę pana, widzę tu jeden, tak, tu jest jeden. I uśmiecha się, że, że on wie, że tam jest jeden. To ja wtedy mówię, jak to? Ty tam widzisz napisaną jedynkę? Bo ja nie widzę, tam nie ma napisanej jedynki. I wtedy zbity z tropu, ej, ale mi chodziło o to, no oczywiście masz rację. Więc tu jest jedynka. A plus jeden, no bo ta funkcja przechodzi przez jedynkę. No nie? No więc to macie, proszę Państwa, umieć. To jest narysowane na maturze. Ty masz umieć odczytać współrzędne. Pion przez poziom to jest lewa liczba, a to jest oś Y, prawa liczba. Tutaj proszę zobaczyć, narysowałem sobie te dwa punkty. Pion sześć kratek, poziom dziewięć kratek, czyli współczynnik A po skróceniu dwie trzecie. No tylko, że tu był problem, bo tutaj, proszę Państwa, niestety nie widać, ile tutaj jest przecięcie z osią Y. Tu jest między jedynką a dwójką przecięcie. Nie między jedynką a dwójką. Najczęściej jest tak, proszę Państwa, że jak podają odpowiedzi A, B, C, D, no to tam nie ma większego wyboru, jak szukanie właśnie funkcji, które gdzieś przecinają między jedynką a dwójką, no nie? Więc wtedy nie bardzo musisz liczyć, po prostu zobacz do odpowiedzi, czy jest tam gdzieś w odpowiedziach jakaś liczba między jeden a dwa i ją po prostu zaznacz, no bo na pewno ta odpowiedź, jeśli w innych nie ma, no nie? Proste. Natomiast yy, normalnie to trzeba tak policzyć, zobaczcie, że co wstawiam za x, y?
To. Oczywiście mogę to sobie wstawić, cokolwiek. Możesz to, możesz to. Ja sobie wstawiłem to. No bo tu są liczby ujemne, a ja nie lubię liczb ujemnych. Ty też. W związku z tym wstawiasz tą liczbę. Za x wstawiasz piątkę, za y piątkę, obliczasz, b wychodzi pięć trzecich. No i mamy taki oto wzór. To, yy, tak jak mówię, to musisz umieć, jak są zadania otwarte, to to na pewno musisz umieć. Natomiast jak są zamknięte, powtarzam, szukaj odpowiedzi, gdzie będzie dwie trzecie na plusie, bo funkcja jest rosnąca, no i coś tutaj, co jest między jedynką a dwójką. Czyż nie? No i ostatnie, proszę Państwa, no to, no to tutaj jest proste. Następnym razem wejdziemy dalej w funkcję liniową, ale następne rzeczy się pojawią, no bo jeszcze jest dużo innych. Równoległość, prostopadłość, nie wiem, układ równań się może pojawić w funkcji liniowej, miejsce zerowe też bardzo ważne, często się pojawia, więc to będziemy dalej ćwiczyć. Mamy na to przecież cały listopad, nie? No właśnie, ja ten filmik wrzucę prawdopodobnie pod koniec października, więc jeszcze będziemy mieć dużo czasu na to, żeby tą funkcję liniową troszkę poćwiczyć. I wy też ją ćwiczcie, bo wy macie ćwiczyć. Wchodźcie na różne matemaksy i inne rzeczy i po prostu rozwiązujcie zadanka. Rozwiązujcie zadanka, bo to jest klucz. Klucz do zdania matury. No to dzięki za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia na następnym lekcji.